Jeśli chodzi o nadające się do zamieszkania ciała niebieskie, Ziemia jest nadal galaktyczną ostatecznością. Nie znamy innej planety, która oferuje swoim potencjalnym mieszkańcom tak przyjazne dla życia środowisko. Właśnie dlatego poszukiwanie obiektów niebieskich, które mogą być domem dla pozaziemskich form życia ze względu na ich położenie przestrzenne i naturalny skład, zawsze były jednym z centralnych punktów współczesnych badań kosmicznych. Było to także celem kosmicznego teleskopu Keplera, który w latach dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące osiemnastym przyglądał się z bliska naszemu galaktycznemu sąsiedztwu. A jak wiemy, instrument nazwany na cześć niemieckiego astronoma Johannesa Keplera miał w czasie swojej misji odnieść zapierające dech w piersiach sukcesy. Teraz zdradzimy Wam, które ciała niebieskie zostały dodane do map gwiezdnych za pomocą Keplera i które z tych egzoplanet mogą zakwestionować pozycję Ziemi jako najbardziej kwitnącej przestrzeni życia. Nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomień, aby być na bieżąco. Pokaż nam kciukiem w górę, że podoba Ci się tematyka naszych filmów. Kosmiczny teleskop Keplera. Jest siódmego marca dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy kosmiczny teleskop Keplera NASA rozpoczyna swoją galaktyczną służbę. Gdy z rakiety startowej wystrzelono w kosmos tonę sprzętu wartą sześćset milionów dolarów, ziemscy eksperci patrzyli oczarowani na te kamienie milowe, które zostaną zarejestrowane za pomocą złożonego teleskopu. Kepler miał skierować swój wzrok na stałą część konstelacji Łabędzia. Jednak to nie około stu dziewięćdziesięciu tysięcy zawartych w niej gwiazd było głównym celem tej misji, ale poszukiwanie nieznanych wcześniej egzoplanet. Dla przypomnienia, egzoplanety to planetarne ciała niebieskie, które nie są grawitacyjnie związane z naszym Słońcem, ale z inną gwiazdą. Aby wymazać białe plamy z map gwiazd, teleskop kosmiczny wykorzystał tak zwaną metodę tranzytu. Mówiąc prościej, to metoda badająca zmieniające się stosunki jasności gwiazd. Gdy tylko planeta przesunie się przed swoją gwiazdę macierzystą widzianą z Ziemi, jasność odpowiadającej jej gwiazdy macierzystej również zostaje tymczasowo zmniejszona. Z obserwacji tych powtarzających się krzywych jasności można nie tylko wywnioskować istnienie planety tranzytowej, ale także uzyskać ważną wiedzę na temat okresu orbitalnego, promienia planety i nachylenia orbity ciała niebieskiego. Badania spektroskopowe, które analizują promieniowanie według określonych kryteriów, dostarczają również informacji o składzie atmosfery, temperaturach i współczynniku odbicia egzoplanety. Szczególnym celem misji Kepler było odkrycie stosunkowo małych, a zatem potencjalnie nadających się do zamieszkania egzoplanet. Teleskop kosmiczny dostarczył również ważnych danych o gwiazdach zmiennych. Te obiekty niebieskie wykazują dość krótkotrwałe zmiany jasności, których przyczyny nie są znane.
Pierwotny okres misji, który początkowo obejmował trzy i pół roku, został ostatecznie przedłużony do trzydziestego października dwa tysiące osiemnastego roku. Po tym jak w maju dwa tysiące trzynastego roku zawiodły dwa koła reakcyjne, metoda obserwacji teleskopu kosmicznego musiała zostać zmodyfikowana. Nie minęło jednak dużo czasu, zanim projekt na dużą skalę przyniósł pierwsze galaktyczne owoce. W styczniu dwa tysiące dziesiątego roku ogłoszono odkrycie pierwszych pięciu planet zlokalizowanych przez Keplera. Jednak z biegiem czasu do map nieba miało zostać dodane znacznie więcej nieznanych wcześniej ciał niebieskich. Kepler sześćdziesiąt dwa. Około tysiąc dwieście lat świetlnych od naszej niebieskiej rodzimej planety znajduje się gwiazda Kepler sześćdziesiąt dwa. Dziś wiemy, że obiekt w konstelacji Liry jest nieco zimniejszy niż nasze Słońce i krąży wokół niego co najmniej pięć egzoplanet jednocześnie. Szczególnie dwie planety zewnętrzne Kepler sześćdziesiąt dwa e i Kepler sześćdziesiąt dwa f, znajdujące się w strefie zamieszkałej, wzbudziły zainteresowanie ziemskich badaczy. Pewne wskazania pokazują, że są to planety skalne, które mogły pomieścić wodę w trwałej postaci płynnej. Niektórzy eksperci posuwają się tak daleko, że przypuszczają nawet, że te dwa ciała niebieskie reprezentują tak zwane planety oceaniczne. Jak sama nazwa wskazuje, to hipotetyczna forma planety, której powierzchnia jest całkowicie pokryta wodą. Jednak układ planetarny Kepler sześćdziesiąt dwa nie jest jedynym skojarzeniem obcych ciał niebieskich, które można odkryć za pomocą teleskopu kosmicznego. Kepler dziewięćdziesiąt. W październiku dwa tysiące trzynastego roku ogłoszono odkrycie układu planetarnego Kepler dziewięćdziesiąt. Gwiazda macierzysta o tej samej nazwie to gwiazda oddalona dwa tysiące osiemset lat świetlnych od nas, która według naszej obecnej wiedzy jest nieco większa i jaśniejsza niż nasze Słońce. Obecnie wiemy, że wokół Keplera dziewięćdziesiąt krąży co najmniej osiem planet. Ta grupa galaktyczna jest jedynym znanym układem, który obejmuje tyle planet, co nasz macierzysty układ słoneczny. Zebrane do tej pory dane sugerują, że sześć planet wewnętrznych może być mini-Neptunami lub zwartymi superziemiami. Z kolei dwie najbardziej oddalone planety są klasyfikowane jako gazowe olbrzymy. Konstelacja przestrzenna poszczególnych ciał niebieskich pokazuje, że odpowiadające im planety są razem znacznie gęściej ułożone niż ma to miejsce w naszym Układzie Słonecznym. Orbita najbardziej zewnętrznej planety Kepler dziewięćdziesiąt odpowiada mniej więcej orbicie naszej niebieskiej planety wokół Słońca. Ostatnie znane do tej pory planetarne ciało niebieskie Kepler dziewięćdziesiąt i pojawiło się w dwa tysiące siedemnastym roku. Kepler sto osiemdziesiąt sześć f. Gdybyśmy mieli podróżować czterysta dziewięćdziesiąt lat świetlnych od naszej Ziemi do konstelacji Łabędzia, napotkalibyśmy tam egzoplanetę Kepler sto osiemdziesiąt sześć f. Jeśli chodzi o wymiary ciała niebieskiego, które kreśli swoje orbity wokół czerwonego karła Keplera sto osiemdziesiąt sześć, można zaobserwować uderzające podobieństwa z naszą Ziemią.
Eksperci zakładają, że planeta jest tylko nieznacznie większa od naszego ziemskiego domu. W konsekwencji wniosek jest również oczywisty, że nie jest to planeta gazowa, ale podobnie do Ziemi ciało niebieskie o stałej powierzchni. Jej gwiazda centralna krąży wokół Keplera sto osiemdziesiąt sześć f w odległości około trzydziestu jeden milionów mil, co oznacza, że egzoplaneta potrzebuje około stu trzydziestu dni na pełny obrót. Chociaż ciało niebieskie jest znacznie bliżej swojej gwiazdy macierzystej niż Ziemia Słońca, nie oznacza to, że Kepler sto osiemdziesiąt sześć f nie ma sprzyjających warunków do życia. Czerwony karzeł Kepler sto osiemdziesiąt sześć ma znacznie niższą moc promieniowania niż nasze Słońce, co znaczy, że egzoplaneta znajduje się na zewnętrznej krawędzi strefy nadającej się do zamieszkania. Zakładając odpowiedni atmosferyczny efekt cieplarniany na Keplerze sto osiemdziesiąt sześć f mogłyby panować temperatury, które pozwoliłyby na istnienie wody w postaci trwale płynnej. K dwa osiemnaście b. W kontekście badań pozasłonecznej planety K dwa osiemnaście b badacze odnotowali bardzo zauważalny galaktyczny kamień milowy. Po raz pierwszy ziemscy eksperci byli w stanie wykryć parę wodną w atmosferze egzoplanety. K dwa osiemnaście b została pierwotnie odkryta w dwa tysiące piętnastym roku za pomocą teleskopu kosmicznego Kepler. Przełomowe dane sugerujące istnienie atmosferycznej pary wodnej zostaną dostarczone przez teleskop kosmiczny Hubble'a jakiś czas później. Ciało niebieskie znajduje się około stu dziesięciu lat świetlnych od naszej niebieskiej planety, okrążającej gwiazdę karłowatą w konstelacji Lwa. Ponieważ K dwa osiemnaście b znajduje się też w strefie nadającej się do zamieszkania, to pierwsza znana egzoplaneta w historii, która w sposób oczywisty spełnia oba podstawowe wymagania dla możliwego powstania życia: odpowiednie temperatury i istnienie wody. Naukowcy mówią, że planeta prawdopodobnie składa się z krzemianów i lodu. Chociaż istnienie ciekłej wody na powierzchni ciała niebieskiego nie zostało jeszcze udowodnione, wielu ekspertów uważa, że szanse są dość spore. Jeśli to prawda, teoretycznie możliwe jest, że pierwsze organizmy uformowały się już na K dwa osiemnaście b. Jednak aby przetestować to założenie pod kątem jego naukowej ważności, egzoplaneta, która jest dwa razy większa od Ziemi i ma osiem razy większą masę, musi zostać zbadana bardziej szczegółowo. Kepler jeden sześć cztery dziewięć c. Według Jeffa Coughlina, dyrektora Biura Naukowego K dwa Instytutu SETI, Kepler jeden sześć cztery dziewięć c jest najbardziej podobną do Ziemi egzoplanetą, jaką kiedykolwiek znaleziono. Ale co skłoniło członka tej organizacji, której misją jest poszukiwanie inteligentnego życia pozaziemskiego, do tego śmiałego stwierdzenia? Pewne jest, że ciało niebieskie zostało odkryte dopiero po tym, jak Kepler przestał już służyć. Nowa obserwacja uchwyconych obrazów Keplera w końcu ujawniła istnienie fascynującej egzoplanety. Kepler jeden sześć cztery dziewięć c jest sklasyfikowany jako skalista planeta o promieniu jeden i sześć setnych razy większym niż nasza Ziemia. Ciało niebieskie krąży wokół swojej gwiazdy macierzystej, czerwonego karła, w strefie nadającej się do zamieszkania.
Aby raz okrążyć gwiazdę stałą, Kepler jeden sześć cztery dziewięć c potrzebuje tylko dziewiętnastu i pół dnia. Światło, które planeta znajdująca się trzysta lat świetlnych od nas otrzymuje od swojej gwiazdy, odpowiada około siedemdziesięciu pięciu procentom światła słonecznego, które pada na naszą niebieską planetę. W konsekwencji można założyć, że średnie górne temperatury są porównywalne z tymi na naszej Ziemi, jednak nadal nie jest jasne, jaka jest atmosfera ciała niebieskiego. Co sądzisz o ekscytujących odkryciach kosmicznego teleskopu Keplera? Czy była jakaś planeta, która cię szczególnie zafascynowała? Zostaw swoje przemyślenia, sugestie i opinie na temat dzisiejszego filmu w komentarzach. Na koniec zapraszamy do obejrzenia innych ekscytujących postów na naszym kanale. Uważaj na siebie i do zobaczenia następnym razem.